Przyjacielu z kosmosu, przyleciałeś, żeby ostrzec ludzi przed tragedią i Armagedonem, ale nie powiedziałeś, jak mamy się bronić. Przyjacielu z kosmosu, wróć na ziemię, pomóż nam, powiedz, jak mamy się ochronić przed Armagedonem. Przed Armagedonem. Armagedonem. Proszę, proszę, wróć na ziemię i pomóż nam. I pomóż nam. Powiedz, powiedz, jak mamy się ochronić przed Armagedonem. Daj nam broń, daj nam siłę, żebyśmy byli niezwyciężeni.
Ze względu na drastyczny charakter tej sceny postanowiliśmy zastąpić ją materiałem poświęconym languście.
Mamy za mało sił, mamy za mało broni, żeby się obronić.
Wbrew obiegowej opinii langusta żywi się wyłącznie owocami morza. Choć gdyby mogła, jadłaby dżem.
Przyjacielu z kosmosu.